Cześć wszystkim, z tej strony J-unio-R, witam was w kolejnym odcinku z gry MTA na serwerze Polski Serwer Zabawy. <clears throat> Potrzebne informacje na start. Nie potrzeba, ja już jestem obcykany tą grę. Nikt i może miło mi podskoczyć, nawet administratorzy tego serwera. No i tak to jest. Coś będziemy dzisiaj robić, nie wiem, gdzie chcę jeździć. A, o wilku mowa. Bolid Red Bulla z sezonu 2012. To nie Robert Kubica. Wejdź na arenę, co? Ambasador turnieju strzeleckiego, o. Dobra. Rozpocznij wyścig. Lagi! Przenieście to strasznie tym bolidem rzuca. Znaczy no. Jep. No właśnie. Strasznie to tym bolidem rzuca, jak się odpali nitro, więc trzeba tylko na prostych używać, tak jak oczywiście Kerso. Że banery z Toyotą. Ale fajnie to się prezentuje. O panie! O panie! Co to jest? Drift! A! Nie poszło. Ale fajne, tak, fajne, mi się to podoba właśnie, że za jakiś czas dają to na serwer. To jest, o, stare logo Formuły 1, o i Red Bulla. Przepraszam bardzo, ja takie mam pytanie, czy to jest Formuła Drift, czy to Formuła 1? Bo mi się wydaje, że to Formuła Drift jest. Dosłownie Formuła Drift. Jest faktycznie Formuła Drift. Tylko po prostu nie driftują takimi bolidami. Tylko normalnymi samochodami. Fajnie jakby mi dali ten. Jakbym dostałbym takiego bolida właśnie do normalnego użytku po prostu na serwerze. Ale to chyba trzeba mieć chyba najlepszy czas i osoba najlepszym czasem wygrywa właśnie bolid. Bo to tak, co ja rozumiem te zasady. Nie sprawdzałem, ale domyślam się, że o co chodzi. Ja ciebie, Helmut Marko to już jest normalnie już z niego piana leci z ryja.
Masakra! Tak nie powinien się zachowywać bolid, no. Nie, nie, szczerze tak fajny by to był, jakby tak wycinili to na poziomie formuły. Twój czas na tym torze wynosi 2 minuty 9 sekund i 7 tysięcznych. Spróbuję jeszcze raz. Kers! O, teraz lepiej, wyszliśmy z tego. Kers! Czekaj. Nie, nie ma takiej fajnej kamery. Łe. Ja tylko ze zderzaka. Co mnie szczerze interesuje mnie kamera ze zderzaka. Mi się wydaje, że to jest chyba podmieniony model Buffalo. Tak, nie wiem, po dźwięku silnika tak wnioskuję. O kurwa! Co to jest? Full power! Woo! Wyścig zaanulowany, koła pojazdu oderwały się od ziemi. Jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Nie. Niestety nie da się je no, jak to się... No, zniszczyć po prostu tych banerów. Ale by pewnie by mnie Toyota by mnie zabiła za to, że ich reklamy niszczę. Przyszliby sobie z pałeczkami chińskimi do mnie i takie: Ty Junior, ty kurwiszonie, jak ty mogłeś zniszczyć naszą reklamę zajebistych samochodzików? O, panie! Przegapiliśmy. Mam wrażenie, że niektórzy tak tutaj tu musieli ładnie pojechać prosto. O panie, nie! Nie!
Okej. Dobra, dobra, nie, walcz to. Powrót na spawn. Nie zdobędziemy bolidu. Wejdź na arenę. To jest ta arena? I co mamy? Aha, czyli standardowy zestaw broni. No czy ten, co możemy sobie wybrać po prostu. Ale pytanie, czy można jakoś stąd wyjść? Ty nie gadajcie, że teraz nie będę mógł wyjść. No, jeszcze można do tych... No, jeszcze można dalej, można iść. A spróbujmy zginąć. Skakuj, blondasie. Te ktoś strzela. Tylko czy to do nas? Ja ciebie jak tu dziwnie trzyma tę broń. No, nożyk mamy. Ale jakieś albo podmienili, albo to jest tylko pod ten tryb. Ty, nie mogę skoczyć do wody. Jaki bullshit. Super, jak ja strzelam sprint, to nie mogę.
Delfinek! Chodź tutaj, delfinku! Próbujemy się utopić i tyle. Chyba że nas nie wywali, to wtedy... Ej, co jest? A może ukośnik? Nie, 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 bo... A aby wejść z areny być... Ukośnik wy... A. No i co, wyjdziemy, wyjdziemy, wyjdziemy? Gdzie jest mój skin? No. Nie! Gdzie to było? La Casa de Papel, nie. Nie. Niech to walić to, że będziemy się bawić tym skinem. Tamto się bawił, tu też się bawił. Joker. A, pojechał sobie. Pojazdy, samochody. Ponoć jakieś dodali. A to pewnie oczywiście VIP-owskie. A my bierzemy najlepsze auto. Czyli Fiata 126P. Fuel tuning. Always. B. Uhu! O kurde. <laughs> Co to jest? Nie, czekaj, musimy naprawić i moment. Damy na 0. Nie, tu jest w porządku. Uhuhuhu! Będziemy się tepać. O, jest Klaudia.
Gdzieś była administratorka z tego serwera. Ja pierdolę, co to jest, ale to było. Uhu! Nie do wody, nie do wody. Ej, ale tak dziwnie <laughs> go zatrzymuję i tak wystrzeliwuję, co to jest. Uhu! Po co komu huśtawkę z GTA 4, jak można sobie pobawić się ustawieniami i można fajną sobie, dobrą zabawę sobie ogarnąć. Wo, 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 wo. Czekaj, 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 moment, moment, moment. Nie. Ale tu się tekstury bagują. Ale coś też to musiał... Nie! No, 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 czekaj, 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 czekaj. O ja ciebie! Nie. Ja miałem kiedyś... Też miałem... To nie to. Ja kiedyś miałem też malucha. Takiego... O, w takim kolorze, tylko że to był maluch, a nie jest Fiat 125. 125. 126P, sorry. Ale też miałem malucha. Znaczy jak byłem jeszcze mały, o, jak do przedszkola chodziłem. To jeszcze malucha mieliśmy, potem mieliśmy inne auto. Das Auto! Dobra, żyje. Ono żyje! I kurwa znowu do wody. Halo? Ui, lecimy! Aha, ja ciebie. <laughs> A co to za... Już się Flotken spyta mnie, czy zagram CS. O kurwa! Ja się teraz skapnąłem, że lecę do wody. W ostatniej chwili się uratowałem. Dobra, będzie. Będzie CS-ik po MTA. Ale to jak się nagra ten odcinek. O ja pierdolę. Tak, będziemy przez 10 minut się bawić te.
Wii! Nie no, coś trzeba porobić. Aha, dobra. Oni na Titaniku lecą. Fu, płyną. Na Titanic! O kurwa. No to fajnie. Gdzieś tu jest administratorka serwera. Ja tu nie mam. A to na pod wodą siedzi, ale jak to możliwe? Nie dopłynąłem. Nie dopłynąłem. Ale wiem, jak jej pomóc. Jest mój maluch. Będziemy strzelać na ślepo. Aż się zabijemy. Ej, no widzisz, no przecież widzę ją, no. O kurwa. Nie to. No niestety mało graczy jest na serwerze, tak trochę szkoda. No taki przystanek to... Nie no, ciekawe, ciekawe.
No to w ogóle teksturka. Fu. Trochę lipa, bo nie ma co robić niestety. Co tam, myśmy tylko pojeździli, sprawdzili ten nowość, bo tam pierwsza raz to widzę. Z tymi bolidami to nie jest akurat. O. Free candy. Cukierki! Łe, jaka lipa. Coś tam jest. Nie, to podjechali sobie do salonu samochodowego Wankkas. Będę już jakąś miniaturkę sobie ogarnąć. Gościu, a ty gdzie? Wracaj tu! Może tamten. Panie, nie uciekaj! Smuteczek. O, ja ciebie. Już mnie wołają na jedzonko. Nawet nie zdążę nagrać nic. Tam sobie ten jeżdżą. A, panowie, mam was. Bileciki do kontroli. Lewa, lewa, prawo, lewa, lewo, prawo. Przepraszam bardzo. Dobra, jesteśmy z powrotem. Tam sobie ona pływa? Nie, nie, no, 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 no.
Dalej na dno spadła. Nie to. Nie wiem, coś dziwnego się dzieje z nią. Czy zdążyłem? Nie zdążyłem. No nic się nie dzieje. Co to ma być? Nie, dobra, nie będziemy żadnych broni, bo zaraz pomyślę, że my tylko respimy się i ich atakujemy. Tutaj też jest. Okej. Lecimy za nimi. Łapiemy gnoja. Aha, I'm faster than you. Zaraz tak będzie. W Polsce, jeżeli chodzi o cenę paliw. Weź do parku. Bo kiedyś też miałem tego skina. Czy coś tu jest ciekawego? Nie ma nic ciekawego. To idziemy do parku. Radek. Fajne imię dla dinozaura. Co to? Co? O! Jest! Idziemy na siano! Jest! Wreszcie coś się będzie działo. Hurra, ja siano jest dobre. Siano, siano, siano.
No to jest kij na środku, no. Siano, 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 na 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 na. Uff, nie trafił. Ale na mnie celuje. Ja ciebie, głupie lagi. Dobra, nie trafił mnie, uff. Nie. Dobra. Kurczę. Czasami tak to nieprzewidywalnie tak idą, że to... Chyba... Tak, udało się. A! Gościu, strzelaj. Nie! <laughs> Ja ciebie, ja ciebie po tym lagu i myślałem, że już mnie zabiją, że koniec. A tu proszę. Oj, przepraszam bardzo. Nie wiem, czy widzieliście. Dobra, ponowna runda. Nie, no właśnie też ja miałem laga, tak dobrze widzieliście. Piątka znowu. I co, kolejna zemsta? Nie, może się zemszczą, może nie. No czekamy na siano. Siano, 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 siano. To będzie ostatnie. Będzie ostatnia i kończymy.
Hey, stop touching me there.
Okej. Okay. Gościu wyszedł. Podpisał. Uff, udało się. Na razie to początek, to na razie wiadomo, że będzie ciężko jej zrzucić. Dobra. Mi się udało. O kurczę. Dobra. Czas niestety kończyć. Dziękuję, że byliście na tym materiale. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się ciepło. No i na razie.